Nazywam się Marta Nowakowska. Jestem antropologiem kultury, dziennikarzem i nauczycielem akademickim. Do tej pory pracowałam na Akademii Wojsk Lądowych, na uczelni wyższej, teraz przenoszę się na inną uczelnię, na Politechnikę Wrocławską. Zabieg korekty wzroku odbył się w listopadzie 2020 roku, w czasie covidowym, i wykonywał go mój ukochany doktor Uram. Miałam bardzo dużą wadę wzroku. Tak, ja miałam wadę wzroku prawie -9, do tego już przechodziła starcza nadwzroczność, bo już jestem po 40, do tego astygmatyzm, też -2, -1,5 i jeszcze aberracje związane z niewidzeniem światła po zapadnięciu zmierzchu czy obrzasku. Przy takiej wadzie, no to tak naprawdę tylko i wyłącznie szkła kontaktowe, ewentualnie okulary. Okulary to już jak denka grube, nawet te okulary spłaszczane, a to mocno koliduje z tym, w jaki sposób funkcjonuję, zwłaszcza z moim hobby, dlatego że kocham jeździć konno i kocham fotografię. Tak, aparaty fotograficzne mają korektę tego do -6, nie dało rady, a każdy, kto jeździ konno, to wie, że zakładanie okularów i kasku dla bezpieczeństwa grozi bardzo poważnym wypadkiem. Ja generalnie bardzo długo się nie decydowałam na zabieg, bo właśnie obawiałam się. Obawiałam się tego, że nie będę widzieć po zmierzchu. Obawiałam się tego, że ta operacja jest tylko tymczasowa i takie plotki były, że potem ta wada wzroku wraca i jest nawet gorsza, a już nieoperowalna. Mówiono mi, że to oko jest słabe, że zwłaszcza przy swoich hobby, typu, tak jak wspomniana, już jazda konna czy wędrówki po górach, mogę nadwyrężyć oko i to grozi ślepotą. Tak? I decyzja podjęta, decyzja zmienna to jest początek COVID-a, 40. urodziny i stwierdzenie, że dlaczego nie zaryzykować. Tak, że to i właśnie tutaj trafiłam i spotkałam doktora, który powiedział, że to wszystkie moje obawy, no to nie do końca, a poza tym i tak nie widzę po zmierzchu, i tak sobie mogę coś zrobić i generalnie może być tylko gorzej, gdybym to zostawiła, a mam szansę, żeby było lepiej. Pamiętam, że to było bardzo dużo badań. To nie było bardzo męczące, w sensie, że nie musiałam przychodzić codziennie, natomiast rzeczywiście spędziłam tutaj czas wchodząc z gabinetu do gabinetu, tak jakby i czułam się w tym momencie bezpieczniej, bo wiedziałam, że wszelkie jakby no negatywne czy ujemne aspekty tej mojej wady wzroku, które mogłyby być zagrożeniem, zostaną wyeliminowane. Dlatego ja się cieszyłam. I zresztą no, te wyniki od razu miałam jakby udostępnione i omówione, tak? Co jest dobrze, co jest niedobrze.
Gdzie może być jakieś niebezpieczeństwo, ale akurat u mnie nie było, tak? A generalnie w jaki sposób działać, żeby operacja zakończyła się pełnym sukcesem. Całość wydarzyła się, było 14 dni, bo musiałam chodzić w okularach, a nie szkłach kontaktowych, więc ja to bardzo dobrze pamiętam, że miałam nagle odwyk od szkieł, musiałam na nowo założyć okulary, bo to oko musiało odpocząć i po tym wymaganym czasie, tak powiem, był zabieg. Zabieg był króciutki, ja byłam spanikowana i to pamiętam, bo to jednak była ta informacja, że to jest na żywym oku. Natomiast byłam tak pozytywnie zaskoczona tym, że po pierwsze najpierw zostałam wysłana do pokoju wyciszenia, tak, i nawet tam dostałam pluszowego misia i pluszowy kocyk i to było takie cudowne, a poza tym pielęgniarka, która ze mną czekała, ponieważ wiedziała, że się boję, tak, bo to jednak, no jednak cały czas było taki moment niepewności. Przez cały zabieg klęczała przy mnie, trzymała mnie za rękę, od początku do końca. Więc mówię, to jest coś takiego, co nigdy w życiu, na żadnych w ogóle miejscach, gdzie jakichśkolwiek zabiegach, nie zabiegach, operacjach, nigdy czegoś takiego nie miałam. Takiej opieki. Pierwsze wrażenie było takie, że otwieram oczy i za mgłą widzę. Ja byłam w ogóle przekonana, że będę mieć, nie wiem, zaklejone te oczy czy coś, że one się będą gdzieś tam regenerować. I oczywiście miałam potem na noc zakładane nakładki, żeby gdzieś przez przypadek sobie nie przetrzeć oka. Natomiast w momencie wyjścia z ciemni, tak, no bo jednak operacja jest w ciemności, to za taką mgłą już widziałam. Tak? Pamiętam takie zaskoczenie, bo dostałam jakieś tam wytyczne, oświadczenia, które miałam podpisać i powiedziano mi: spokojnie, spokojnie, podpiszę to pani po zabiegu. I ja myślałam, jak ja to będę podpisywać po zabiegu, skoro ja nie będę nic widzieć po tym zabiegu, bo mam dwa oczy robione. Nie, normalnie byłam w stanie podpisać, przeczytać i podpisać. To jeszcze tak wracając do tematu samego zabiegu i tego uczucia po zabiegu. Po samym zabiegu, jak otwieramy oczy, to nie jest ciemność, nie jest niejasność, jest to wszystko po prostu lekko zamglone. I to ustępuje do wieczora. Tak naprawdę wieczorem, oprócz tego, że jesteśmy gdzieś tam w okularach słonecznych, bo nas razi przez 12 do 24 godzin światło, to my już widzimy. Tak zakrapiamy sobie krople, tak, no bo to oko się musi zagoić, ale my już widzimy, już nie mamy potrzeby szukania okularów czy szukania szkieł kontaktowych. Taki całkowity komfort widzenia, czyli bez zakładania okularów słonecznych, tak usiągnięcie do komputera, nie czucie dyskomfortu w sensie gdzieś tam drapania w oczach, plus możliwość wychodzenia z psami, wychodzenia w góry, jeżdżenia konno, 2 tygodnie. 2 tygodnie po zabiegu.
Generalnie historii jest bardzo dużo, tak? Bo ta historia, to, że człowiek nagle zaczyna widzieć, tak? Że się poruszał przez 40 lat w strefie plam. Nawet nie kształtów, bo my przy wadzie -9 to już nie ma kształtów, tak? To mamy tylko i wyłącznie kolory, jasność, ciemność. Można wejść na przykład w drzwi, bo się wydaje, że tam jest włączone światło. I nagle oczywiście te okulary, ale okular też zniekształca naszą rzeczywistość, tak? I też nie widzimy, mamy takie klapki dorożkarskie, czy szkła kontaktowe, ale one drapią, one jednak męczą, to oko jest zmęczone. I nagle ten człowiek zaczyna funkcjonować, nagle widzi, nagle prowadzi samochód, jedzie konno, idzie w góry, leci do Afryki, leci na wakacje, nie boi się tego, że cały czas coś się może stać. To takie historie zdarzają jakby co tydzień. No i taki przykład z dnia dzisiejszego. Robiłam badania z medycyny pracy i plus tam były też badania psychotesty, plus badania psychologiczne na takiego zawodowego kierowcę, zgodnie z wytycznymi, jakie teraz musi mieć nauczyciel akademicki. I po przejściu wszystkich testów i sprawdzania ostrości widzenia i badania odległości, okazuje się, że ja mam 80% lepszy wzrok niż ludzie, którzy mają wady na poziomie 0,0 czy 0,5. No, co też pokazuje, jak dobrze można było ustawić te oczy, żeby one funkcjonowały w realnym świecie. Więc tak, historia nosorożca. Pewnego nosorożca, a raczej historia tego, w jaki sposób zmienia się postrzeganie rzeczywistości tutaj w tym przypadku afrykańskiej. Historia trochę dłuższa, gdyż należy wytłumaczyć kwestię tego, co znaczy pojechać do buszu. Pojechać na tak zwane safari fotograficzne, safari po to, żeby obejrzeć zwierzęta. Polega ono na tym, że człowiek wsiada do samochodu, wjeżdża do wielkich parków narodowych, Park Krugera, wielkość Szwajcarii, jakby ktoś nie wiedział, co też skaluje troszeczkę tą naszą Europę i tą Afrykę. I w tym parku stara się zobaczyć zwierzęta. Te, co wyjdą na drogę, oczywiście widać, te, które są dalej, to często się okazują kamieniami, krzakami, które gdzieś tam poruszają się na wietrze. I często, nawet bo to są wzgórza, patrząc na przeciwległą stronę wzgórz, też można zauważyć zwierzę. Mi się nigdy nie udało, nawet za pomocą super lornetek, super wyostrzających, dopasowanych w miarę do wzroku, no bo mówię, -9 plus 2 jednak to już trochę eliminowało takie możliwości. Nawet z aparatem, gdzie jest obiektyw 1000, a który mam mocno przybliżyć, to było trudne. Natomiast teraz, jak byłam, zresztą no też najnowsza historia, bo to z tego lata, Jadąc, bo jeszcze byłam kierowcą do tego, czyli jadąc, patrząc na drogę, patrząc na otaczającą przyrodę, byłam w stanie kątem oka zauważyć, że coś się rusza na przeciwległym wzgórzu. I to był właśnie nosorożec. Czyli zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej nie byłabym w stanie zobaczyć. Generalnie ja jestem bardzo zadowolona z operacji i zrobiłabym odrobinę wcześniej, gdybym mogła. Ja polecam zabieg, który zdecydowanie poprawia jakość życia i zabieg, który wbrew wszelkim obawom jest bezbolesny i jest natychmiastowy efekt. I poleciłam już moim znajomym, które robiły tutaj sobie zabieg i również są bardzo zadowolone.